Cześć kochani, tutaj Afolka. Dzisiaj zabiorę Was na planetę Tatooine, bo właśnie na niej toczy się akcja tego zestawu, czyli Kłopoty na Tatooine, zestaw o numerze katalogowym siedem pięć dwa dziewięć dziewięć, który jest dla mnie przedziwny, bo mam wrażenie, że wszyscy go kupują oczywiście ze względu na dołączone do niego minifigurki kolekcjonerskie, czyli tutaj Tuskena, Mandalorianina i dziecko, the Child, czyli tak zwanego Baby Yodę, a tak naprawdę Grogu. I, <laughs> i mam wrażenie, że Lego zna nas tak dobrze, że wiedzą, że my w związku z tym, że chcemy te figurki, to już nie ma żadnego znaczenia, co oni nam w tym zestawie dadzą, jak to będzie <laughs> wyglądało, bo cokolwiek by tu nie było, my i tak go kupimy. Zestaw kosztuje katalogowo sto czterdzieści złotych. W tej chwili patrzę na promoklockach, że za około sto złotych można go kupić i z tego co pamiętam też ja sama za, za tyle go kupiłam. <laughs> I w związku z tym, że ta cena jest naprawdę dobra, a Grogu był dostępny dotychczas naprawdę w drogich i zestawach typu Brzeszczot albo w jakimś takim bezsensownym, gdzie no, budowało się dużego, du-, dużą jego figurkę, no to, no to to jest idealny, <laughs> wiecie, zestaw do tego, żeby go kupić po prostu najtańszą, najprostszą drogą. Nie oglądałam tego serialu w końcu, mimo że mi go pisaliście, gdzie można go obejrzeć. Ja oczywiście zajrzałam do tej strony, niemniej nie widziałam tam wersji w języku polskim, no a to dosyć utrudnia oglądanie mimo wszystko. Więc, więc nadal nie, nie zaczęłam go oglądać i nie wiem tak naprawdę, czy ta scena w ogóle miała miejsce w tym serialu, czy to jest zupełny wymysł Lego. A nawet jeśli miała, to, to nie jestem w stanie też ocenić, jak dobrze jest to odtworzone. Dla mnie jest to zlepek klocków do niczego niepotrzebnych, bo ani to nie wygląda dobrze, żeby postawić na półce, ani nie jest jakoś bardzo bawialne, według mnie. No może dla dzieci bardziej. Chociaż były już inne zestawy z, z takimi tego typu śmigaczami, bo przecież były śmigacze jeźdźców chmur, chociażby z Gwiezdnych Wojen tam z historii i one by wyglądały dużo lepiej. Jakoś można było je fajnie nawet mm, jak, jakiś stand taki znaleźć na nie, żeby je ładnie wyeksponować na półce. No tutaj z tym się naprawdę nic nie da zrobić. Także nawet jak go budowałam, to się cieszyłam, że, że ma dużo drobnych części, to mi się fajnie będzie przechowywał. <laughs> Bo wiadomo, że od razu go rozłożę po tej recenzji. No ale zrecenzujmy go tak czy inaczej. Tak jak w tytule filmu oczywiście. Poza klockami w tym zestawie oczywiście dostaniemy instrukcję budowania w formie takiej cieniutkiej, choć dość szerokiej książeczki z bardzo takiego marnego papieru, który jest podatny na, na zerwanie.
No ale ważne, że jest to w jednej, <laughs> w, w jednym, że tak powiem, a nie na trzy podzielone, bo też tak czasami bywa, albo na dwie książeczki, czego nie lubię. I tutaj w środku były trzy worki z klockami, po jednym na każdą konstrukcję, że tak powiem, tą pomniejszą, bo mamy tutaj do zbudowania śmigacza, namiot na pustyni i balistę. I, i tak naprawdę tutaj ta jedna strona jest tutaj dla nas tą kluczową, czyli zbudowanie sobie Mandalorianina i tego Grogu. I to jest kwintesencja tego zestawu na tej stronie umieszczona. No nic więcej nam nie potrzeba, cała ta reszta tutaj jest <laughs> niepotrzebna. Się się śmieję. No coś trzeba było dać. No nie są jakoś tak te konstrukcje naprawdę wyględne. Tu mamy taki poglądowy, poglądową grafikę, jak to wygląda po złożeniu, a także reklamy innych zestawów, łącznie z tym, który już mamy w rękach. No i na chwilę obecną jestem zainteresowana właśnie tym X-Wingiem z uwagi na świetną cenę, to, że sam pojazd dobrze wygląda, jest kultowy oczywiście dla sagi Gwiezdnych Wojen, a także możemy z niego wyciągnąć super minifigurki. Co prawda Luka oczywiście mam w różnych wersjach, ale w stroju pilota jeszcze nie mam. Księżniczki Lei w sukience tego, ta, takiej zakończonej też nie, bo zawsze zazwyczaj to były po prostu spodnie. No i ten generał też z tego co kojarzę jest dosyć ważną postacią, więc warto po prostu po ten zestaw sięgnąć. No i mamy tutaj na końcu również spis elementów. Widzimy, że wśród elementów był jeden element odzieży. On był zapakowany dodatkowo w taki kartonik, żeby się nic tam z nim nie stało w worku, żeby się nie pogniótł i bardzo dobrze. Tutaj ta peleryna jest oczywiście dedykowana Mando. I cóż, i po skończonej budowie mamy również elementy zapasowe, które zostają nam, żebyśmy mogli sobie z nich skorzystać w razie zgubienia, bo mają do tego tendencję. Jest tu również zapasowy pocisk do balisty. No to dobra, zobaczmy sobie ten zestaw. A tak się prezentuje zestaw po złożeniu, czyli wszystkie trzy konstrukcje, a także minifigurki. I myślę, że najsensowniejszym będzie po prostu pokazanie Wam po kolei tych mniejszych, no, po kolei tych pomniejszych konstrukcji, żeby to było dla Was lepiej widoczne. Zacznijmy może od tutaj tego śmigacza, który jest przeznaczony dla Mandalorianina. Naprawdę <laughs> ta konstrukcja jest, o matko, jaka ona jest dziwna. No ja tego typu śmigacze przecież, tak jak wspomniałam, gdzieś tam w międzyczasie widziałam choćby w tych śmigaczach jeźdźców chmur, one naprawdę wyglądały dużo lepiej niż to. To jest jakieś w ogóle się średnio, mam wrażenie, jest stabilne. <laughs> Natomiast to, co pokusiłam się, żeby sprawdzić, Pokusiłam się, żeby to <laughs> sprawdzić, jak rzeczywiście się będziemy tym bawić i posadzimy tutaj naszego Mandalorianina, który musi tak siedzieć, bo jeżeli chcemy oczywiście, żeby prawidłowo trzymał tutaj w rękach te stery, no bo nie da się po prostu tego przestawić do przodu, go pochylić, ewentualnie do tyłu. Natomiast też za bardzo ta peleryna tutaj nie ma jakiegoś takiego sensownego miejsca, żeby jej nie wygiąć. Nie wiem, jakoś to jest dziwnie zrobione, wydaje mi się. No i przez coś takiego nie da się, albo no nie, no to jest źle zaprojektowane, bo nie da się po prostu go ustabilizować, nie? On tutaj prze, jest przeciążony w ten sposób, a nie, chyba że jakoś tutaj, tak, ale to też nie wygląda dobrze, nie? Bo to chodziło o to, żeby to wygiąć. No dziwnie, <laughs> naprawdę. Natomiast z takich dodatkowych funkcji, które ma ten pojazd, to moment, tutaj miejsca na mm, uchwyty, gdzie, gdzie możemy sobie na przykład dopiąć broń naszego Mando. A także tutaj mamy jeszcze torbę, którą dobrze znamy chociażby z serii pirackiej. <laughs> I z drugiej strony mamy też nosidełko dla Grogu, więc to jest dosyć słodkie. <laughs> I, i, i fajny, fajny motyw, że tutaj, że tak powiem, jest przewidziane też miejsce, żeby przetransportować naszego Bobasa. Następnie mamy taki namiot Tuskena na pustyni, który no chyba tutaj wydaje mi się już się broni najlepiej, bo zawsze tego typu namiociki, jakiś domek, jest to dosyć ciekawe. Możemy go sobie troszeczkę też tutaj rozszerzyć, nawet zobaczcie, o, w ten sposób, bo te moduły są ruchome. No ale zdecydowanie namiot ma być okrągły, więc docelowo chcemy, żeby to tak było złożone. W środku nie ma jakoś bardzo dużo miejsca. Znajdziemy na pewno tutaj ognisko, na którym możemy sobie coś ugotować. Mamy jakiś chyba talerzyk, czy jakąś taką miskę tutaj, a także garnek, w którym jest aktualnie kość. No garnek nam dobrze znany, może jeszcze go wyjmę tutaj, żebyście lepiej widzieli. Więc albo już Tusken coś zjadł, albo on naprawdę ma <laughs> biedę tutaj i nie ma nic do jedzenia, bo no, samą kością to się raczej nie naje, chyba że sobie na kościach zrobi zupę, może tak być. <laughs> I całej tutaj tej konstrukcji właśnie, jeszcze sobie ją obrócę, Wam pokażę od tej strony, jak to wygląda, bo to wszystko te, takie sekwencje powtarzamy, żeby to tak samo wyglądało. To broni nam tutaj <laughs> tej, tego namiotu taki balista, który oczywiście jest przeznaczony tutaj dla, dla Tuskena. I balista ma funkcję strzelania, oczywiście tutaj ma taki, taki pocisk, no spróbujmy. O, <laughs> wystrzeliło. Tak jak wspomniałam, drugi mamy w zapasie.
I tyle. <laughs> Bo co prawda tutaj y, obracają nam się y, te krzyże, ale nic z tego nie wynika. Możemy tylko sobie imitować, że być może y, tym cała balista jest sterowana. Nie wiem, tak samo tutaj coś takiego mamy, co by wyglądało, że jak, jak, jak jakieś kółko, które miałoby może mm, służyć do transportu, czy coś takiego, wiecie, <laughs> żeby... Ale nie wiem, tutaj w sumie mamy uchwyt, czyli tutaj możemy pociągnąć i niby, niby go jakoś tam przemieścić jedn- z jednego miejsca w drugie, ale nie widzę tego do końca, <laughs> sensu tego. No, no dziwne, tak jak wspomniałam. No nie wygląda to dobrze, na, nie będzie się do, dobrze prezentowało na półce. Dla dzieci do zabawy, no być może. Nie będę tutaj aż taka surowa, w końcu te zestawy są też przede wszystkim dla nich dedykowane. Kolekcjonerzy w tym zestawie szukają wyłącznie minifigurek. No ale taka ważka, kurczę, naprawdę trochę tak wygląda. Do zbudowania się tutaj też znalazła. No dobrze, obejrzyjmy jeszcze minifigurki. Tak nam wyglądają bohaterowie tego zestawu, czyli Tusken, Mando oraz Grogu. No, od lewej do prawej tak naprawdę mamy <laughs> wymienione najlepsze figurki, na które najbardziej się poluje. Oczywiście w pierwszej kolejności jest on. Jest naprawdę świetnie zrobiony. Głowa ma nowy odlew i naprawdę wygląda słodziutko i też nie szczędzono nadruku, bo mamy na piękny nadruk na brzuszku, <laughs> na tych śpioszkach nazwijmy to, kurczę, nie no, jaki on jest, słuchajcie, rewelacyjny, no przecież to jest taka figurka, którą naprawdę każdy chce mieć. Nie wiem, co tutaj ten nadruk oznacza na tym torsie, ale fajnie, że się w ogóle pojawił, że nie jest to zwykły po prostu jednolity kolor klocka. Natomiast oczywiście jest to klocek dobrze znany z od innych bobasów po prostu, tylko inaczej zadrukowany. Co do Mandalorianina, naprawdę świetne nadruki wspaniałej jakości, które obejmują też ramiona, bo zobaczcie, że mamy również tutaj piękne nadruki z boku. Ja lubię takie smaczki. Po zdjęciu tutaj hełmu u niego nic nie znajdziemy, czyli mamy gołą głowę. Nie znamy tutaj tożsamości tej, os- tej osoby i dlatego nam tutaj <laughs> zastąpiono ją po prostu czarnym klockiem. I pod peleryną z kolei, jeżeli ją sobie podniesiemy, również skrywa nam się piękny nadruk. Także tutaj naprawdę nie, nie mam się do czego przyczepić. A Tusken jest świetny tak jak zawsze. No ja już mam kilku tych Tuskenów z różnych zestawów. Tutaj głowa się nie zmieniła od, od dawna i chyba nie ma potrzeby jej zmiany, bo naprawdę mold jest dobrze zrobiony, a nadruki też niczego sobie, w związku z czym Jest ok. No i nasze figurki dostały też akcesoria, to znaczy um, Tusken dostał swoją tutaj tą laskę, tak to nazwijmy. Mando dostał dwie bronie, jeden blaster i tutaj takie coś, co go aż mm, przewyższa, że tak powiem, długością i jak go mają w ręce, to też go przeciąża. No a cóż nasz Grogu może mieć, skoro nic nie dostał poza nosidełkiem w tym zestawie. To ja mu tutaj dokładam jeszcze misia i buteleczkę i na pewno myślę, że tutaj panowie się nim dobrze zaopiekują. Zrobiłam takie śmieszne zdjęcie właśnie na Instagrama, jak to oni opiekują się tym dzieckiem, gdyż wszystkie dzieci nasze są. <laughs> Więc jak ktoś nie widział, to jeszcze zapraszam, żeby odwiedzić mojego Instagrama, bo czasami takie głupotki lubię wrzucać. No ale dość o tym, podsumujmy. Kłopoty na Tatooine są zestawem, do którego myślę nie trzeba zachęcać, bo jest must have'em każdego fana Gwiezdnych Wojen i nie tylko, bo po prostu Grogu skrada nasze serca swoją słodyczą i jako ciekawa po prostu figurka warto, żeby znalazła się w waszych kolekcjach. A że teraz właśnie są w lepszych cenach te zestawy, jak wspomniałam na wstępie, jest gdzieś za około sto złotych można go zdobyć, to naprawdę warto brać, nawet jeśli <laughs> te konstrukcje nie mają większego sensu, ale dla tych figurek po prostu e, trzeba. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w następnym moim filmie. Trzymajcie się. Cześć!